Siema, tutaj ja, Netherytka, i dziś sobie pogramy w Piggy. Tak, dokładnie, to jest nowa gra na moim kanale i sekundkę, bo muszę coś jeszcze zrobić. Dobra, tam do mnie dzwonili, ale już ogarnęłam sprawę, my jesteśmy w jakby schowani, ale diamentowy. To odcinek, więc idziemy.
La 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 la. Uważaj, żeby nie spać. Piggy, Piggy tam jest, dobra.
Piggy jest uśpiona.
Dobra, ja idę tu. Łam!
O matko!
Dobra, mam, oj, nie, nie mama, tylko mam Green Gea, czyli te coś, tylko nie mamy niebieskiego klucza.
Ja idę do podziemi.
Nie
Idę sprawdzić naszą drużynę.
Nie mamy niebieskiego klucza niestety.
Nie mamy niebieskiego. Aaa! O matko! Diamentowy! Diamentowy może tego nie widział, ale
Le, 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 le.
widzowie, dostaliśmy prawie zawału. Ja sobie chciałam wyjść, a nagle Piggy.
Siema! <laughs> Siema.
Diamentowy, nie ryzykuj tak. Siema. Siema, Piggy.
Ups.
<laughs> Diamentowy poszedł spać.
Tak, nie no dobra, nie żartujmy, to jest poważna Piggy, to jest odcinek nie na dorosłych, tak, prawda, Netherytka, więc to jest prawda, że po prostu Piggy poszła do kibla i nie będę dalej mówić.
Zrobiła z nas kupę.
Tak, nie no dobra,
O Piggy mnie goni, chce mnie zrobić ze mnie kupę, pomóż.
Nie no dobra, po prostu Piggy nas zabiła i tyle.
No, bo nie chce mi się wymyślać, bo to jest męczące. I Piggy mnie goniła, może diamentowy tego nie widział, ale wy to widzieliście. O ile Na odcinek, bo jeszcze się zagapiliście, bo nie wiem, odrabiacie, robicie kartkówkę, oglądając mój filmik, no.
Ja jestem...
<clears throat> A, o matko, to mogliście tego nie widzieć. Będę się teraz cackać z tą Piggy.
Ale pamiętajcie, pamiętajcie, nasze kanały Diamentowy Games i kanał Netherytka są ważniejsze od waszej szkoły. Nie wasza kartkówka, matematyka, tylko my jesteśmy ważne, tylko.
No. No właśnie. A ja się cackam z Piggy.
Więc zasubskrybujcie Netherytkę
I możecie też wbić na kanał Diamentowego Gamesa.
I kliknijcie też lajka u mnie i u Netherytki i słuchajcie. Mogę powiedzieć ważną wiadomość?
Tak.
Netherytka jeszcze nie wie, ale nie wiem, czy ktoś oglądał z was mój filmik, bo pojawiła się informacja, że będę nagrywał bardzo, znaczy ja już nagrałem bardzo długi odcinek. Nie jest on w Bydgoszczy, on jest gdzieś indziej. No i słuchajcie, powiem wam, że będzie
Aha, okej, diamentowy, poczekaj, bo jakby ja sobie szłam na schody i minęłam się z Piggy, ona mnie dotknęła, ale mnie nie zabiła.
No widziałem i wtedy no, na niektórych ujęciach będziecie mogli zobaczyć moją twarz, więc 35 subskrypcji i wrzucam ten filmik.
No.
35 subskrypcji u Diamentowego i będzie widać moją twarz. Pewnie, no, ja jestem ciekawy, więc chcę włączyć komentarze. Napiszcie coś. Tylko błagam, nie hejtujcie mojej twarzy. No moja twarz!
Diamentowy, żeby włączyć komentarze, musisz oznaczać chyba odcinki jako nie dla dzieci.
No dobra, to tam jeden znaczy nie na dzieci. No dobra, trudno, ale no jeśli chcecie widzieć moją twarz, to 35 subów.
Aha, i okej, bo jakby diamentowy tej mapy się nie da przejść, domu się nie da przejść, prawda?
No, dom jest strasznie trudny, więc może zrobimy cięcie i widzimy się na kolejnej mapie.
No, to tak zrobimy. Słuchajcie, bo chciałam tylko wam powiedzieć, że jak graliśmy sobie z diamentowym w Piggy, to jakby ją zhakowaliśmy, bo mamy taki hak w galerii.
No, mamy taki pewien tak.
No i jakby Piggy, jakby gościu, który był Piggy, jakby nagle był inny gościu, stał się Piggy i miał innego skina. To było bardzo dziwne, bo nie było infection, było zwykłe player.
Dobra, słuchajcie, to ja Netherytka. 15 łapek pod tym filmem i wtedy pokażemy wam ten trik.
No.
Nie no, żartuję, to ja byłem. <laughs> Dobra, robimy cięcie i widzimy się, no.
No to słuchajcie, nie wiem czemu. Zabiło mnie Piggy, ale mam skina nooba. To jest diamentowy, a to jestem ja. Na serio. Widzicie? Mam skina nooba. Nie wiem, co się stało, ale już wracamy do cięcia i nie chcę wam pokazywać tych 40 paru sekund. No to widzimy się za sekundkę.
Koniec cięcia.
Dobra, jest koniec cięcia i coś mi się zbagowało. Poczekajcie, o, play jeszcze raz. Dobra, coś mi się tu poważnie zacięło. Widzę tutaj, to był bot. Diamentowy to był bot.
Aha, co jest?
Diamentowy, ja mam jakiegoś buga, bo nie widzę w ogóle naszych ikonek, w ogóle niczego nie widzę. Więc głosuj na cyrk.
No ja też. Okej, ja też nie widzę, ale słuchajcie, chciałbym coś powiedzieć. Zostawcie łapkę w górę!
I suba!
Jak to brzmiało? To brzmiało o w takim głosie. Zostawcie łapkę w górę, czy zostawcie łapkę w górę!
No, jeśli nie wiecie, jak diamentowy umie tak mówić, to dostał nową zabaweczkę.
Czyli mikrofon.
No, dokładnie. Player, player, diamentowy, player.
Player, player, player!
Jeśli ktoś zagłosuje na bota, to ja go zabiję.
A jeśli chcecie dłuższe odcinki o netherytki u mnie, to zostawcie dużo łapek w górę i dużo subików.
Jak będzie pod tym odcinkiem 10 łapek w górę, to będą odcinki przedłużone. To ja nie wiem.
Kto jest Piggy? O, dobra.
Ice, ble, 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 ble.
A i słuchajcie, 20 subskrypcji na moim kanale równa się piosenka u netherytki.
Tak samo u mnie. Ale żeby nagrać piosenkę, po prostu.
A nie 15?
Ej, co jest? Jestem noobem. Halo.
Ej, co jest? Ja też jestem nubem.
C, C, co, co, co?
Czy wszyscy są teraz nubami?
<laughs>
Nie.
Wszyscy są noobami. <laughs> Co jest?
Czy Piggy też będzie nubem?
<laughs> Ej, ciekawe, na serio. Ej, diamentowy mam fioletowy klucz, więc jakbyś mógł mi otworzyć roller coaster.
Jak będzie Piggy nubem, to ja się będę tak śmiał, ale czemu my jesteśmy nubami?
<laughs> Co się dzieje?
Co poszło nie tak? Co poszło nie tak? Jak Piggy będzie jednym wielkim nubem, to ja się będę tak śmiał.
Ja wybuchnę śmiechem i opluję całą kamerkę czy coś.
Tak, jak będziemy się głośno śmiać, to przepraszamy, ale lepiej.
Przepraszamy bardzo, najwyżej zrobię cięcie.
Uwaga, czy Piggy jest nubem wielkim? Halo, Piggy.
Please, please tak, please tak.
Nie jest robotem!
O matko! Robotem? Ej, ale ja teraz diamentowy nie wiem, który to ty.
Po nikach.
Ej, ja nie widzę z takiej odległości ników.
O, siema.
O tu, siema, chodź.
Tam będzie bot.
Zobacz, ja jestem takim wielkim nubem, a ja mam taki mały styl.
Czekaj, zaraz pokażę ci Piggy, tylko trzeba będzie ją znaleźć. Żeby mi nie wyskoczyło.
Widziałam już robota.
Jak jumpscare. O, tam jest. Dobra.
O, widzę.
Nie zda...
Dobra, gdzie widziałeś jakieś ommo?
Mo, amo, amo.
Ammo.
Nigdzie nie widzi amo, ale czemu my jesteśmy?
Masz ammo, a nie gonię jakiegoś innego gościa.
Czemu my jesteśmy?
Potrzebuję ammo!
Co się stało, że my jesteśmy nubami? Przepraszam bardzo. Kogoś chyba pora... <laughs>
Coś chyba porąbało. Przepraszam bardzo, ale tak już mam. Jak coś jest dziwne, to mówię brzydko. Więc powinniście się przyzwyczaić.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Czekajcie, muszę nałożyć nakładkę na mikrofon, bo u mnie są dźwięki, która wygłusza dźwięki.
Mhm.
Słychać mnie?
Tak, słychać. I dobrze, dobrze, bardzo dobrze cię słychać.
Dobra, ale teraz... No, super.
Może Piggy mnie goni, pomocy robot.
Czy ja jestem nubem duchem? O nie, jestem zwykłym ludzikiem jako duch.
Co jest? Co jest? Czemu my byliśmy nubami?
Ten odcinek, okej, Netherytka, że ten odcinek będzie się nazywał Hakujemy Piggy i jesteśmy nubami.
Jasne! W opisie mogę dać, że hakujemy Piggy.
Jesteśmy nubami XD.
No.
Po prostu to jest najładniejszy opis filmu, jaki widziałem.
No. Zhakowaliśmy hakujemy Piggy, no, hakujemy Piggy. Nie wiemy, jak to się stało, ale się stało.
Ale się stało.
O matko, widzę robota. Ja go sobie uśpię, wiesz? Uśpiłam sobie robota.
O super, ja idę ciągle za tobą. Mogę ci mu... Albo nie, w sumie nie, bo cię zbanują. Znaczy, chciałbym tak powiedzieć, ale...
Dobra, możesz powiedzieć, że jestem nubem.
Mogę do ciebie mówić nubko?
<laughs> Dobra. Ale ty, jeśli się mi nie naprawi...
Albo nie.
Słuchajcie, potrzebuję, tak dokładnie, potrzebuję 10, proszę, żebyście chociaż zostawili te 3 subskrypcje i wtedy może mój skin zmieni się na normalną dziewczynę.
No, tylko słuchajcie, Nedy wywalił mnie.
Wywaliło nas sekundkę. Dobra, słuchajcie, nie wiem, co się dzieje, ale wywaliło nam Robloxa, to znaczy mi, więc nie wiem, co będzie.
Mi też.
Może nagram drugą część, więc zostawcie tego subika, żeby mi się Roblox naprawił.
I słuchajcie, zrobimy cięcie i jak po 5 minutach się nie naprawi Roblox, to wtedy dogram drugą część. Co jest? 503 serwer unavailable? Okej, <clears throat> możecie napisać w komentarzu, co to znaczy. Nie znam się na angielskim, okej? No więc co, no to siema, jakby spróbujemy coś pokombinować. Możecie <clears throat> napisać w komentarzu, co to znaczy te słowa, co to znaczy te słowa, bo ja naprawdę nie wiem, no ale co, siema. Widzimy się za sekundkę dla was, a dla nas 10 minut. <clears throat> No słuchajcie widzowie, niestety będzie druga część. Roblox się kompletnie popsuł.
Znaczy Piggy się popsuła, bo inne gry działają.
Nie, w ogóle mi Roblox się popsuł, diamentowy. I w ogóle to tak zostawcie suba, jak dobijecie do 10 subskrypcji, może nam się Roblox naprawi.
No.
Więc please subskrybujcie, łapkujcie, dzwoneczkujcie, komentujcie i co, siema, nagram kolejną część. Może dziś może się naprawi Roblox, a może nie. Elo. Siema.